To już oficjalna informacja. Wojsko powoła nawet 200 tysięcy Polaków rezerwistów. Ale to nie wszystko, no bo kobiety też nie mają się z czego cieszyć, a w zasadzie nie mają się z czego śmiać z mężczyzn, bo proszę bardzo, dziewczyny również. Ja się nazywam Maciej Podstawka, ze mną jest Ania.
Dzień dobry.
Siemaneczko, jakąś muzyczkę bym tu, znaczy ten, mam...
Nigdy nie pamiętasz, który guzik, więc
Tak, a nie wiem, czy to w ogóle...
nie ten.
Nie, to tylko wy słyszycie. Nie wiem, co puściłem.
To jest to.
Tak? Mam tu parę dźwięków. Ale nie, musiałbym słuchawki podłączyć do tego i nie wiem, co ja wam przed chwilą tutaj napuszczałem. Mam nadzieję, że coś przyjemnego dla ucha. W każdym razie tak, wojsko powoła na ćwiczenie nawet 200 tysięcy rezerwistów. Rzeczpospolita przekazała, że w przyszłym roku do wojska może zostać wezwanych nawet 200 tysięcy rezerwistów. Wezwania dotyczyć będą ćwiczeń, które mogą trwać od 1 do 90 dni. Powołanie otrzymają żołnierze pasywnej rezerwy oraz osoby posiadające szczególne kwalifikacje i umiejętności przydatne dla sił zbrojnych RP. Rzeczpospolita podała, do którego roku życia armia może upomnieć się o rezerwistę. Czy ja mam szczególne umiejętności?
Masz.
Jakie?
Obsługę komputerów. Podciągnęłabym cię pod informatykę. Nawet.
Że ChatGPT.
Na przykład. Praca ze sztuczną inteligencją myślę, że będzie bardzo potrzebna. Ja nie mam żadnych szczególnych umiejętności. Chyba że gadulstwo.
Jak nie masz? No. Każdego Ruska byś wkurwiła.
<laughs> Albo zagadała na śmierć.
No. Tak. Nie przesadzę, jeśli powiem, że wielu ludzi przychodząc prosto z cywila będzie miało większe umiejętności do opanowania niektórych nowoczesnych technologii wojskowych związanych z uzbrojeniem niż zawodowi żołnierze. Szczególnie kiedy będzie dotyczyło to na przykład dronów sterowanych właśnie za pomocą systemów komputerowych. Z tego co słyszymy, to armia potrzebuje teraz lekarzy i informatyków. Powiedziałbym też, że przydaliby się również dziennikarze. Chociażby po to, żeby pomóc wojsku inaczej prowadzić walkę z dezinformacją. Powołania rezerwy z przymierzaniem munduru, strzyżeniem głowy, grochówką i strzelaniem to już jest miniona epoka, dodał były dowódca Gromu. Będziesz to już miniona epoka, więc mamy szansę na to, że będziemy powołani do wojska jako dziennikarze z tymi kamizelkami press, a do nich się nie strzela. Jesteśmy bezpieczni.
Nie przekonało mnie to jakoś specjalnie.
Fajnie by było. Ciekawe, co tu jest brane pod uwagę jako dziennikarz, bo to nie jest regulowany ten, nie, to
No ja podejrzewam, że po szkole dziennikarskiej.
może tak, a nie z doświadczeniem w mediach, z zasięgami czy coś.
Nie.
Nie wkręcę się?
Nie. Wydaje mi się, że nie. Chyba że dalej pójdziesz w ChatGPT i takie umiejętności. Sam się zgłosisz I będziesz siedział za biurkiem.
Nie jako dziennikarz to by było fajne i faktycznie wtedy moglibyśmy się przydać, bo byśmy relacjonowali tak, jak jest. Ale nie wiem, czy wojsko chce, żeby ktokolwiek relacjonował tak, jak jest.
Jak jest, <laughs> no właśnie. I tutaj może być malusi problem, bo to zawsze musi być tak, żeby morale nie spadały, a mi by przez gardło nie przeszło, jakby było coś nie tak.
Tak. Tam nie można mówić prawdy, to jak oni chcą walczyć z dezinformacją? Kurde, podnoszę stół.
Co ty robisz? Przestań się bawić. Masz jakieś ADHD?
Przez przypadek ci kliknąłem.
Już zaraz mnie nie będzie widać.
No, nie wiem, co wy myślicie o tym, czy
Już kończysz odcinek? <laughs>
nadalibyśmy się na presa, czy nie? Ja myślę, że jak najbardziej.
W takim hełmiku byś biegał.
No, i z tym.
Ja bym wyglądała jak żółw ninja. <laughs>
No ale tych presów mało umiera na wojnie, no. To jest właśnie tak, że się do nich za bardzo nie strzela. Chyba tylko wtedy, jak chce się pokazać coś komuś, że o, tu uważajcie, tutaj nie wjeżdżajcie, nie wchodźcie tutaj, bo może być źle. I później tak się przerzuca winę na tych drugich. I nieważne, czy to Rosjanin to zrobi, czy Polak to zrobi, czy jakiś inny Ukrainiec, no to i tak zawsze będzie wina po tej drugiej stronie, no bo przez tą mgłę wojny i tak nie ma nigdy dostępu do racjonalnych źródeł informacyjnych. Dobrze przynajmniej, że jest ten Elon Musk. On robi tyle dobrego dla świata, dla właśnie... On walczy z dezinformacją. On jest najbardziej oskarżany przez wszystkich, zawsze, ale to on walczy z dezinformacją najbardziej. To jest jedyna platforma, Twitter, X, na której można dowiedzieć się o wszystkim, bo nie jest cenzurowana w nadmiarze. Jasne, jak ktoś gdzieś tam przekracza granice i lewe, i prawe, że wszyscy nagle zaczynają kogoś zgłaszać, no to jest to możliwe, że kogoś zbanują, ale zazwyczaj jest to tak, że skasuj tego posta, odblokujemy ci konto, coś takiego, nie? No, uczciwsze niż jak na YouTubie czy na Facebooku masz bana. I co? I nie odwołasz się nigdzie. Masz przynajmniej jakąś tam szansę. No i faktycznie na Xie można, czyli na tym dawnym Twitterze można dowiedzieć się bardzo wielu rzeczy i to takich proizraelskich i antyizraelskich. Proizraelskich i propalestyńskich. To, co robią Żydzi i to, co robią Palestyńczycy. W drugą stronę to samo. I o Rosjanach, i o Ukraińcach. W naszych mediach się tego nie dowiemy. To jest jedyna taka platforma, która tam została. Co więcej, Elon Musk wysłał i Ukraińcom te Starlinki, dzięki czemu mają internet podczas wojny. I wtedy był ubóstwiany. Super, fajnie, Elon Musk dał potrzebującym internet, żeby gdzieś tam wyrównać szanse w wojnie, żeby nie było tak, że tamci odcinają, bo są zbyt potężni i całkowicie tracą łączność. No i teraz wysłał Palestyńczykom. Znaczy, czy chce wysłać, czy już wysłał?
No.
<clears throat> Już nie jest taki super. A zrobił dokładnie to samo.
Temu mniejszemu państwu dał.
No tak, że po prostu temu państwu, które jest zależne od tej drugiej strony, tak jak Ukrainie, bo było zależne od Rosjan, Rosjanie zrobili wszystko, żeby odciąć ten dostęp do internetu, no to dał internet. No i tutaj zrobił to samo, nie? Bo Palestyna była uzależniona nawet od tam dostaw wody, no było tak, że jeszcze wcześniej, zanim ta wojna się zaczęła, no to im zakopywali studnie, żeby nie mieli wody pitnej, więc ta nienawiść gdzieś narodu do narodu po prostu rosła w taki sposób, no już bardzo katastrofalny wręcz. Ale w 2024 roku wojsko wezwie również kobiety w wieku 19-27 lat na komisję. Jakich kwalifikacji szuka wojsko? Wykaz. To jest...
Ja czytałam te kwalifikacje.
I co, mieścisz się?
Nie.
Bo jesteś za stara.
Jestem za stara i nie mam takich kwalifikacji. Potrzebuję pielęgniarek, lekarek, psycholożek, ale ich uszy bolą teraz. Psycholożek, weterynarek,
Pediatrek.
pediatrek, kogo tam jeszcze potrzebowali?
Górniczek.
<laughs> Nie, nie górniczek. No i nie pamiętam.
Górniczka to by było? Taki mały górnik, górniczek, nie?
<laughs> No górniczka, górnik i górniczka. Co w tym dziwnego?
A jak tylko górniczek, to już jest jak taki mały górniczek.
No dobra, pani kosmetyczka, a pan?
Nie ma panów kosmetyków. To nie jest męski zawód.
Męski, no mężczyźni wykonują takie zabiegi.
No to jest pan kosmetyk, no. Musi ładnie pachnieć.
No i dobra.
Czas trwania kwalifikacji wojskowej w 2024 roku to 1 lutego 2024 do 30 kwietnia 2024. Dlaczego tak nagle się zaczynamy mobilizować? No miejmy nadzieję, że tylko w celach defensywnych, a nie ofensywnych, a nie takich, że faktycznie będziemy musieli wykorzystać gdziekolwiek nabyte umiejętności. Bo to, że faktycznie powinniśmy je zdobywać, to już jest inna sprawa, ale nie jestem za bardzo za czymś takim, jak tam było wskazane, że ćwiczenie 90-dniowe, gdzie wyrywa się człowieka z życia na 90 dni po to, żeby uczył się władać bronią, czy był przydatny w wojsku, bo takie rzeczy tak, w trakcie trwania nauki to się powinno robić i tyle.
Bo takie rzeczy można załatwiać w szkole, nie?
Ale zaniedbaliśmy to przez tyle lat i teraz mamy za swoje. Wojsko wezwie także kobiety, o ile mają odpowiednie kwalifikacje. Chodzi głównie o analityka medyczna, farmacja, fizjoterapia, lekarskim, czekaj, co?
No tak, tam jest źle napisane.
W kierunku <clears throat> lekarskim, lekarsko-dentystycznym, pielęgniarstwo, w kierunku pielęgniarstwa, pielęgniarskim chyba,
No mówiłam, że tam jest źle napisane. Jak piszą te artykuły.
położnictwo, ratownictwo medyczne, weterynaria oraz związanym z kształceniem w zakresie psychologii, a także nauka w zawodach technik farmaceutyczny oraz technik weterynarii. Czyli nie łapiesz się, no?
No nie łapie się. Nie, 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 nie.
No. Czyli jesteś bezpieczna.
Nie jestem technikiem czegoś innego. Mnie tam nie będą brali pod uwagę. <laughs> Jakby mnie wzięli pod uwagę, to...
W 2024 roku przed komisjami wojskowymi stawią się jako wezwani mężczyźni rocznik 2005, mężczyźni rocznik 2000 do 2004, bez określonej kategorii zdolności do czynnej służby wojskowej, osoby, które w latach 2022-2023 zostały uznane za czasowo niezdolne do służby, kobiety urodzone w 9/7/2005, które posiadają kwalifikacje przydatne dla armii, osoby pełnoletnie zgłaszające się na ochotnika i osoby bez kategorii w wieku do 60 lat. O, to tu się mieścisz, możesz się zgłosić jako ochotnik.
No ja będę ochotnikiem, no, ochotniczką.
Ale ja się też nie mieszczę, bo mężczyźni to tylko młode byczki. Czyli mięso armatnie chcą wziąć, żeby je nauczyć, jak rozpoznawać, gdzie są miny położone.
Jak ginąć. Będzie...
Ty, weź pobiegnij tam, zobaczymy, co się stanie.
Jak minionki. Digi, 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 digi.
No tak, ale taka jest smutna rzeczywistość,
Uuu.
że ci rezerwiści, którzy tam będą szli do wojska, jeśli zostaną wykorzystani kiedykolwiek w służbie dla państwa, to nie będą pełnoprawni żołnierze i obywatele polscy, którzy są ważni dla kraju, którzy muszą tutaj walczyć, żeby kraj przetrwał. Tylko to będzie mięso armatnie, które ma pójść, zginąć i tyle z niego było. No bo to nie są zawodowi żołnierze, to nie są ludzie, którzy będą tam szanowani w jakikolwiek sposób. Biorą celowo najmłodszych, żeby co? Żeby, no bo taka osoba jeszcze nic innego nie umie, więc i tak nie jest przydatna dla państwa, więc niech sobie idzie, nie?
Brzmi to okrutnie.
Ale tak jest, tak wygląda wojna, no. I jeśli kraj by postępował w inny sposób, niż teraz postępował przez ostatnie w sumie dekady, od czasu chyba 89 roku non-stop, czyli coraz mniejsza edukacja patriotyczna, to teraz być może byśmy nie mieli takiego problemu w naszej armii. Nie mielibyśmy ochotników, którzy chcą walczyć za ten kraj. Gdyby
Spokojnie, teraz wszedł Tusk na arenę i wrócimy do punktu wyjścia.
to już nie będzie wtedy 200 tysięcy, bo nawet tylu nie będzie zapewne.
Lewica powie, że nie wolno kupować broni, bo broń powoduje śmierć i trzeba się bronić kredą na chodnikach, malować tęczę, jak Francja, i będziemy uzbrojeni w kredy, we flagi i to nam da przetrwanie.
Ale tak, no bo tak Putin wtedy popatrzy, no jesteś pojebany, ja nie chcę mieć z nim nic wspólnego.
Weź gówna się nie tyka. I później śmierdzi.
Ale tak jest, no wydaje mi się, że Biedroń nawet jeszcze nie tak dawno temu mówił o tym, że no nie potrzebujemy armii już w tych czasach.
No.
Nie wiem, czy na pewno Biedroń, nie chciałbym go skrzywdzić.
<laughs> Się sam krzywdzi.
Nie, on matkę.
<laughs>
Mam takie wrażenie, że Biedroń, ale na pewno aktywiści lewicowi i politycy lewicowi mówili o tym, że Polska nie powinna się zbroić. Trzeba wywalić w ogóle budżet.
Że te pieniądze można lepiej wydatkować niż na zbrojenia.
Tak. Tak. Na przykład na aborcję. Bo po co nam nowi żołnierze? Nie są potrzebni. <laughs>
<laughs> No właśnie, zamiast abortować, od razu do wojska niech wysyłają.
No. No i tak, moi drodzy. Ustawa o obronie ojczyzny, która weszła w życie i tam od razu mówiono, że manipulacje, TVN24 o tym pisał, Konkret 24. Ustawa o obronie ojczyzny. To jest artykuł z 23 kwietnia 2022 roku. Mówi to wam coś? Bezpośrednio po ataku Rosji na Ukrainę. Znaczy po eskalacji tej wojny, która tam trwała już. Ustawa o obronie ojczyzny weszła w życie. Czy kobiety w razie wojny pójdą do wojska? No i z tego artykułu wynika, że tak. A później TVN24, Konkret 24, jakby nie było, serwisy zaprzyjaźnione ze sobą, z Wyborczą, raczej o tych samych poglądach, praktycznie tę samą misję mają wpajania lewicowych wartości ludziom.
Mhm.
Mówi, że to manipulacja. Znaczy nie, że nadinterpretacja gdzieś tam w tych była, ale zawsze jak w social mediach. Ale zawsze, kiedy podchodzicie do serwisu fake newsowego, wejdziecie sobie na niego i przeczytacie zamiast fake news, że ocenili coś fake newsem, przeczytacie manipulacja, to możecie być przekonani, że ten serwis fake newsowy też was chce zmanipulować.
To on manipuluje najczęściej, bo jak czytam, to wychodzi tak na to, że oni manipulują manipulacją. I to jest gorsze, bo człowiek zanim ogarnie, o co w tym wszystkim chodzi, to ciężko mu wyciągnąć własne wnioski.
Tak. I no jest bardzo dużo takich przypadków. Jakbyście byli zainteresowani, to piszcie, możemy przygotować wam zestawienie, znajdziemy z 5 takich artykułów i sobie omówimy je. To nie będzie trudne to znaleźć, bo wystarczy, że wejdziemy na 5 różnych serwisów fake newsowych, wejdziemy w pierwsze lepsze, gdzie określili coś manipulacją i znajdziemy wam manipulację tych serwisów fake newsowych. Możemy zrobić taki materiał, bo w sumie może to być faktycznie przydatne w dobie, kiedy ludzie często po ten serwis zajmujący się fake newsami często już jest takim sądem najwyższym.
Tak, jak już on napisze, to już jest koniec, to już nikt inny nie ma racji. Nie można się do nich odwołać, nie można poprosić o sprostowanie, nawet jak się im wytłumaczy daną rzecz, to oni nie pojmują, oni nie rozumieją, oni po prostu napisali i tak już jest. Koniec, wyrok zapadł.
Ale ludzie też mają często takie przeświadczenie, nie? Że okej, no napisał o tym Demagog, czy jakiś tam inny AFP fake news, czy jakoś tak się tam nazywało, to musi być fake news, nie? Skoro jest artykuł na stronie, która ma samych specjalistów, którzy zajmują się fake newsami.
No tak.
No i faktycznie tymi fake newsami się zajmują <laughs> zawodowo.
Chodzi o artykuł 5 ustawy, który informuje, że obowiązkowi pełnienia służby wojskowej na wypadek konieczności obrony ojczyzny podlegają obywatele polscy w wieku 18 do 60 lat. W przypadku podoficerów i oficerów wydłużono go do 63 roku życia. Z obowiązku, zwróćcie uwagę na to, obywatele polscy,
Już wszyscy obywatele, nie tylko wybrani.
nie mężczyźni. A z obowiązku zwolniono kobiety w ciąży w okresie pół roku po porodzie, a także sprawujące opiekę nad niepełnoletnimi dziećmi, obłożnie chorymi czy niepełnosprawnymi. Co w praktyce oznacza, że wszystkie pełnoletnie kobiety nieposiadające dzieci oraz matki z dorosłym potomstwem mogą iść do wojska. Tutaj jest słowo mogą, ale powyżej jest obowiązkowi. Więc no, jedno z drugim trochę się wyklucza, no ale wiadomo, że no to jest jednak artykuł po prostu napisany przez kogoś, kto pisał artykuł dla Wyborczej. W każdym razie chodzi o obowiązek pełnienia służby wojskowej. Zatem mamy tutaj taką sytuację, że jeśli nie macie dzieci, albo macie dzieci pełnoletnie, no to nie wypuszczą was z kraju. Przynajmniej mogą was nie wypuścić z kraju. I jeśli macie dzieci niepełnoletnie, to też mogą was nie wypuścić z kraju, bo niekoniecznie będziecie kobietami sprawującymi opiekę nad niepełnoletnimi dziećmi. Wystarczy, że wam wykażą, że macie babcię, dziadka, no i wypad. Gdzie podwieźć?
Można sobie obciąć rękę.
Na Ukrainie to już chyba nie przychodzi, nie? Tam nawet niepełnosprawnych biorą, nie wiem jak u nas.
Nie wiem, może jeszcze jest szansa.
Nie wiem, no ale w każdym razie jeśli macie i potomstwo niepełnoletnie, ale też babcię, dziadka, kogoś, z kim możecie zostawić, a ta osoba jest powyżej 60 roku życia i wyjechała, to też niekoniecznie was wypuszczą. Bo pamiętajcie, że tu chodzi o stan wojenny. To już nie jest stan demokratycznej sielanki, do której się przyzwyczailiśmy. To jest stan, w którym jedziecie na granicę i wam taki strażnik graniczny mówi, co jest, kurwa? Gdzie jedziesz? A co, a nie masz komu zostawić, to jedzie? No to dobra, no to chodź tutaj na boczek, sprawdzimy. Mogą z wami robić wtedy co chcą. Mogą wam przyjść do domu, dać wam broń, kazać pójść na jakieś szkolenie. Tam nie obowiązują wtedy zasady takie, jakie obowiązują dzisiaj, że chociaż nawet dzisiaj mogą zrobić bardzo wiele ludziom, zwłaszcza policja, prokuratura i inne często szkodliwe organizacje przestępcze, ale wojskowi wtedy mają dużo wyższe prawa. Więc trzeba pamiętać o tym, że no niekoniecznie opuścicie ten kraj. Dajcie znać, co wy w ogóle o tym myślicie. Czy waszym zdaniem kobiety powinny również być wzywane teraz do wojska i czy powinny mieć możliwość opuszczenia tego kraju, jeśli by wojna wybuchła? I dlaczego nie?
<laughs> Równouprawnienie. Wersja Maciek.